Dzień dobry, witam ciepło i przemile wszyscy moi oglądacze. Jasobietylkobuduje razem z Borsukiem. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Postanowiliśmy dzisiaj pokopać diaksa.
Mm.
Chodźmy w takim razie F1, F5, F5 i dzium. Myślę, że rzeczywiście nie mamy tych fajnych takich, bo nas wybuchają creepery i różne takie rowery, szmery, bajery. I trzeba by zrobić kopalnię. I można zrobić tak, że albo się wkopuje człowiek w dół, tak dżu, po prostu, albo się wkopuje człowiek krzywą linią w dół, albo się szuka jakiejś już dziury i potem ją się powiększa.
Mhm. No, no.
Najłatwiej jednak wkopywać się w dół, tylko że gdy wkopujemy się tak, czyli mamy pod sobą kratkę i wkopujemy się, możemy natrafić na dziurę gdzieś pod spodem i pod spodem będzie lawa. Jak wykopiesz się jeszcze jedną, to od razu wpadasz do lawy i giniesz. I dlatego tak się nie kopie. Spróbuj sobie stanąć pomiędzy kratkami i wykopać pod spodem kratkę. Takie dwie. To jest taka nauka kopania w dół.
Okej. No, mam.
Ale nie, nie, właśnie. Poczekaj, stań teraz na górze na kratce, na pół kratce jakby. Tak, i podkop się drugą. Nie, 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 tutaj pod spodem, patrz, tu. Oj, przepraszam cię. Pod, wiesz, jesteś pomiędzy dwiema kratkami i kopiesz jedną i drugą. Czyli jest tu i potem tu. I wtedy nie spadniesz w dół. Zobacz, patrz, jeszcze raz. Tu i tu. Bo jak wykopiesz jedną, tak.
A, okej, wiem, o co ci chodzi, dobra.
Tak. I wtedy po prostu na pewno nie spadniesz. I to jest taki dobry sposób. I żeby potem wyjść na górę, trzeba mieć drabinkę. A drabinkę się robi z drewna.
Drabinkę z drewna.
Drabinkę z drewna, potem postawimy, wiesz, drabinki, drabinki, drabinki i będzie...
Ty mordziaty, ja nie mam drewna.
No to już tutaj rozbijam domek. I trochę weźmy sobie drewna. Żeby móc potem jakoś łatwo wyjść z tamtego dziurska.
Przepraszam, villagerze kochany, że zdemolowałem ci domek. Dobra. <clears throat> Drabina.
No właśnie, może ty byś spróbował zrobić drabinę, ja ci dam domek. Domek? Dam ci logi drewna. Właśnie zassasz. O!
Dębowe schody. Ty, dlaczego ja mam schody?
Schody, bo można też robić schody. Ale tu ci postawiłem crafting.
Nie, nie, ja rozwaliłem tamto i dostałem schody.
A, schody na górze, jak widzisz, ze schodów robi się fajnie daszki domków.
No dobra, mam dwie staki albo nawet więcej tych całych kijów.
Patyków.
No i co teraz?
Dobra, i teraz ułóż z patyków literę H, jak Halina.
No, nie mogę tak zrobić.
Na pewno możesz. Po lewej stronie pionowo, po prawej stronie pionowo i środek.
Ale ja nie mam crafting table.
A stoi przed tobą, zobacz.
A, okej.
<laughs> Postawiłem ci.
Ale to musi być jakby No, ale to...
Litera H. Z patyków.
Dobra.
No.
I to prawdopodobnie stworzy ci drabinę.
No mam.
Dokładnie.
12 drabin.
No to o wiele więcej potrzebujemy niż 12 drabin. Bo potrzebujemy drabin 52.
Ja mam 48 w tej chwili.
Dobrze. To ja mam jeszcze 6. To ja ci już rzucę 6 pod nogi.
Nie, nie, nie.
Uuu, spadłem.
Już mam 54.
Dobrze. 54, bardzo dobrze. Mówię, no jeszcze ci rzucę 6 pod nogi. I cię będę uczył, jak się robi dziura. Czyli dziura się robi tak, że idziemy na dwie kratki w dół i aż do 11 kratki. Musimy być na 11 kratce.
Czekaj, wiesz co, ja sobie z domku jeszcze chyba zabiorę mój drugi kilof, bo ja mam bardzo mało kilofa mojego. A ja mam iść za tobą, czy ja mam iść swoją dziurą?
Nie, bo ja bym chciał właśnie, żebyś ty robił dziurę, a ja będę ci pomagać słownie. Bardziej tak, wtedy się lepiej nauczysz, nie?
No to już.
Dobra, tutaj dodamy, tak. No właśnie nie tak pod sobą, nie, nie, nie. Po pierwsze nie kilofem, tylko jednak łopatą, jak robisz z tym. I stoisz na środeczku. Na dwójkę, czyli dwa bloki tylko, nie trzy.
No wiem, no.
Dobra, to tutaj dodam nam, o.
No.
I stoisz na środku i teraz pokażę ci coś. Jak stoisz tak, ja wykopię tutaj, to spadniesz. Ale stań sobie na samym teraz środku, czyli tak jakbyś trochę...
No.
O, o. I teraz spadniesz, ale jak stoisz tu na środku, trochę bliżej do mnie, to jak wykopię ci tutaj, to nie spadniesz.
A.
Dokładnie. A tutaj to wtedy spadniesz. Ale już widzisz, co jest pod spodem, czyli stoimy sobie na środku i no dobra, ja jak spadnę, to spadnę, nieważne.
Dobra.
I w te i kop pod... Tak, tak, o tak. I teraz tego bloka. 3, raz, dwa, trzy, tak. Słychać wodę, słyszysz wodę?
Tak. I diamenty.
No i teraz tak. Nie, nie, nie. To, na czym stoisz, to jest lapis lazuli. Minecrafterzy śmieją się zawsze, że to jest lapis lazuli, nie? I on jest potrzebny do enchantowania rzeczy.
No, no.
To jest ważne.
Bierzemy.
Tak. A redstone, czy to na czym ja stoję, jest to blok do tego, żeby tworzyć różne mechanizmy w Minecrafcie. Ja tym się nigdy nie lubiłem bawić. Dobra, i teraz tak, jesteśmy na 11 kratce, na szczęście
Poczekaj, bo tego enchanta trzeba zabrać.
nic się takiego nie zdarzyło. I teraz ja lubię robić pewien rodzaj kopalni, czyli rozbijam sobie tutaj, tworzę sobie takie pomieszczonko na 11 kratce, ponieważ na 11 kratce są lawowe złoża, to znaczy lawa jak będzie, to ona będzie na tej kratce, także nie spadniemy do lawy, bo ją będziemy widzieć.
Mhm.
Tu sobie robię zawsze takie pomieszczonko, 3 na 5 na 3, coś takie jakieś.
Można by postawić crafting table. Ja nie wziąłem drewna, ty masz na pewno tego drewna jeszcze trochę. I już ci się kilof skończył.
To nic, ale mam drugi zapasowy, nie ma problemu.
Dobra.
Drewna mam troszkę skrzynek. Niestety nie mam już drewna za bardzo.
A, nie masz takiego w ogóle drewna. O. Aha, wszystko żeś przerobił. O.
Hu, hu. A jak postawić mam tutaj, poczekaj, postawię nam jedną pochodnię.
No to dobra. Pochodnie. Tak.
Jak to postawić?
Niektórzy lubią albo na prawym przyciskiem myszy, albo na ścianie, a niektórzy wolą na dnie sobie stawiać.
O. Mam.
To ja też wolę na ścianie, tak.
Ja wolę na ścianie, czuję się pewniej.
I teraz powoli widzę tam na górze zaczyna się noc. I teraz musimy wyjść i się przespać i potem tu wrócimy. Czyli ustawiasz drabinki.
No okej. No dobra.
I ustawiasz drabinki tak, że masz je w ręku i najpierw na dolnej ustaw drabinkę na tym pionowym. Tak. Kolejną wyżej, kolejną wyżej i teraz już wchodzisz na drabinkę i ustawiasz cały czas drabinkę do góry. Pyk, trzymasz prawym przyciskiem myszy po prostu. O, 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 o. Dokładnie tak. I teraz do domku, żebyśmy się przespali. Dobra, i mamy już dziursko zrobione. Połowa roboty za nami.
Dawaj.
Dobra, i śpioszek. Pan wstanie, panie villagerze. I teraz tak, jakbyśmy mieli 3 żelaza, to byśmy sobie zrobili wiaderko i wodę i wtedy moglibyśmy skoczyć tam na dół, ale że chyba nie mamy 3 żelaza, nie posiadamy takich cymesów, to musimy zejść tam po drabince. Ale to drewno, aha, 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 widzisz, bo byśmy zapomnieli. Drewno nam potrzebne, dobra, logi, ja wziąłem już te logi. Przerobię sobie na deseczki, wezmę tam crafting table 1 ze sobą. Zawsze warto mieć, wiesz, crafting table ze sobą. Czy pamiętasz, gdzie była dziura?
Tak.
Dobra.
<clears throat> Wziąłeś te...
I teraz poczekaj, możesz zrobić odważnie, czyli najpierw skaczesz w kratce, gdzie nie ma drabinek i na samym dole łapiesz się drabinki, czyli po prostu zbliżasz się do niej.
No.
Albo możesz zrobić mniej odważnie, czyli po prostu zacząć schodzić po drabince.
No. Okej.
Ja to zrobię jednak na szybciej, czyli właśnie spadam, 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 spadam i łapię się na samym dole. Hop, jestem. Odrobinę życia spadło, ale to nic. Trochę zjem. Postawię nam tutaj w naszej kopalni powolnej crafting table, trochę jak w Seven Daysie, nie? W craftingu nam zrobię, proszę bardzo, piec.
Mhm. No i co my teraz robimy?
No i teraz kopiesz się do przodu.
Do przodu gdzie?
Tak, o tam.
O, ale to czekaj, to tutaj trzeba jeszcze zrobić, przepraszam ciebie.
Nie, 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 na wysoko nie, na dwie kratki kopiemy.
Aha, okej. No ale to ja razem z tobą, czy gdzie idę?
I... To znaczy nie, nie, nie. Kopiemy się tak, że najpierw wykopujemy pierwszą główną drogę, czyli do przodu, a potem lecimy co dwie kratki w prawo, lewo, prawo, lewo.
Okej.
I w takich kopalniach najlepiej jednak stawiać sobie pod sobą te pochodnie. I na przykład w tym miejscu. I teraz dla jednego będzie tu droga, a dla drugiego będzie droga tutaj.
Dobra, ale poczekaj, bo już znalazłem żelazo, patrz.
No tak, widziałem. To żelazo, dobra.
No to biorę je, nie?
I żelazo dajmy do przepalenia. Niech nam się tutaj powoli przepala. Jeszcze nam zrobię skrzynkę na nasze przepaliny. I tak wygląda minecraftowa, rozumiesz, drogi mój, ta kopalnia. Taka najprostsza.
Przepalamy żelazo. Ty, dużo mam tych enchantowych, mam 24 tego.
Bardzo fajnie, to jest na razie mało. Dużo to by było tak z dwa staki na przykład. I teraz tak.
Aha, bo to potrzebuję, bo ja chcę sobie ten swój miecz zrobić zaczarowany.
Kop się tam na mniej więcej kratek a ze 100, a potem tylko ci pokażę.
No to ja liczyć tego nie będę przecież.
Nie, nie będziesz, tak na mniej więcej. I potem, słuchaj, na chwilkę, nie kop, nie kop, nie kop, nie kop.
No.
Dobra. Potem w prawą stronę zrobisz raz i dwa i trzy i wracasz taką drogą, taki zawijas. I potem znowu aż dojdziemy do, wiesz, do głównej.
No dobra.
To jest takie kopanie diaksów w kopalni po prostu. Ale o, znalazłem spawner. Lol. Dobra, to na inny odcinek ci pokażę w zasadzie, bo akurat znalazłem spawner, co ciekawe.
Te czerwone kamienie są dla nas ważne, czy nie?
One są ważne tylko dlatego, że z nich masz expa, a exp jest jednak potrzebny do enchantowania rzeczy. I tego expa jednak trochę idzie, żeby to poenchantować sobie wszystko, ale nieważne są dla nas, raczej nie będziemy żadnych mechanizmów robić.
Okej.
Można je wykopać, jak akurat, wiesz, jest w pobliżu, ale no niekoniecznie trzeba może.
Dobra.
Dobra, ja ten spawner nam zamknę akurat, bo on się tu nam później przyda. I znalazłem jakąś taką miejscóweczkę, gdzie akurat są diaksy. Haha, znalazłem diaksa, dobra. Ale to myślę, że Borsuk go wykopie w takim razie, co? Chciałbyś mieć diaksa?
Bardzo bym chciał mieć diaksa, chociaż nie wiem za bardzo, czym jest diaks, no ale okej.
Dobra. No diamenty. No tak.
A.
Dobra.
O.
I w prawo lekko, dobra, idź, idź, idź. To jest lewo.
Ty, no ale ja tam widzę piękne rzeczy, no jest lawa.
Tam jest lawa, dobra, ale tutaj są diamenty. O właśnie, jeszcze tam. O, dokładnie tutaj, aż ci stanę na tym miejscu.
O.
Tylko teraz tak, poczekaj, nie, nigdy tak, nigdy tak. Nie, najpierw kopiemy pod sobą, żeby zobaczyć, czy czasem nie ma pod diamentami lawy.
No. No.
Bo jak wykopiesz diament i spadnie do lawy, to dupa.
A.
Czyli najpierw podkopujesz się pod diamentem i dopiero potem go wykopujesz. O.
I teraz można warto zawsze sprawdzić dookoła, czy czasem czegoś jeszcze nie ma.
Okej.
Diament zawsze, znaczy każda ruda jest złączona ze sobą albo bokiem, albo rogiem. Ale widzę, że tutaj już niczego nie ma, czyli były tylko dwa z tej strony. No to tyle. Na szukaniu diaksów zawsze trochę schodzi jednak. A tutaj jest jeszcze jakaś taka odnóżka. Tutaj widzę odnóżkę, ale odnóżka się kończy.
Okej. To co teraz?
No to teraz z tych dwóch diamentów to nic nie wymyślimy ciekawego. Można zrobić sobie niby enchant table z jednego diaksa, ale tak, po prostu niestety trzeba jechać dalej.
No to trzeba jechać dalej.
I taka propozycja, żebyśmy, wiesz, pokazywali jak o, mam kolejne, o, mam kolejne.
Upsi, spadłem gdzieś.
Oj. Gdzieś spadłeś? Gdzie spadłeś?
Nie wiem, gdzie jesteś.
O, jesteś tu, tu, tu.
Dobra, no, zgubiłem się.
Tutaj mamy drogę. Tą naszą główną. O.
To ja idę dalej kopać tam.
Tak, no ja też dokładnie robię to samo, czyli idę dalej kopać za diamentem.
Tylko nie wiem, jak mam sobie poradzić z tą lawą jeszcze tu.
Już ci idę pomóc, już ci idę pomóc. Lawa, borsuk mnie wzywa. Swoją tutaj przygodę odkładam na później, czyli długa rurka robiona. Ja diaksów jeszcze nie znalazłem. Znaczy no te dwa.
Ty, tu będzie sporo rzeczy, mordeczko. Już ci mówię, że trafiliśmy na złoto bajerów.
O, no to idę do ciebie, widzę, że też długi widzę, tunel robisz.
Mhm. Tu będzie cudownie.
Idę, biegnę, nawet z podskokami, będzie szybciej wtedy.
Będzie cudowniej niż woda z Lichenia.
Jestem, dobra. I teraz jak sobie radzić z lawą? Byłbyś łaskaw za mnie stanąć sobie, o. I teraz patrz, bierzesz sobie blok do ręki, bierzesz sobie, nie ma sprawy.
Przepraszam, niechcący cię uderzyłem chlebkiem.
Bierzesz sobie blok do ręki budowlany, jakikolwiek, czy kamień, czy jakikolwiek budowlany.
<chuckles> No tak. <clears throat>
I teraz tak, na shifcie, czyli cały czas małym paluszkiem lewej ręki trzymasz shifta.
No.
I wsadem operujesz. I zobacz, prosto idę i nie wyjdę poza lawę, jak jestem na shifcie.
Mhm.
Mogłem tak spokojnie iść, zaryzykować.
Mhm.
Myszkę w dół i stawiam blok tak.
Mhm.
Idę dalej, do samego końca i stawiam blok pod siebie. Ale tak to spadniesz, halo, halo. Tyłem, tyłem, mój drogi. Tylko poczekaj, bo teraz tamto się leje ta lawa, więc niekoniecznie akurat. Kochani moi widzowie, ja serdecznie dziękuję za shadery. W kopalni nie ma opcji.
Aż tak?
Nie, ja na shaderach w kopalni bardzo nie lubię być. Ja tam mało widzę.
Zombiak jest.
O, jak dobrze. Dobra, zombiak, już go patrzę. Troszkę...
To znaczy ja go mogę ogarnąć, tylko próbuję.
Gdzie on jest? A, tam gdzieś. Dobra.
No i co, przyjdziesz, zombiaczku, do mnie?
On jednak przez lawę raczej nie przejdzie. O! Zabity. A teraz...
Myślałem, że mi go zostawisz.
A, chcesz kolejnego? Już ci go szukam. Jaki...
Ty, tutaj trzeba zrobić, wiesz co zrobić? Tą lawę poutykać. To można wszystko naprawić.
A teraz był... Oczywiście jesteś na shaderach, nie?
Tak.
A dla jaj, spróbuj sobie wyłączyć shaderki na chwilę.
No niby trochę lepiej, ale jednak przyznam szczerze, że z tymi shaderami milion razy ładniej.
Jest ładniej, nie? Ładniej jest, tak. Jak jestem w kopalni, jednak wolę być bez shaderu, bo to jest tak... Prościej do grania w Minecrafta, ale tak, jak się widzom pokazuje, to może ładniej z... Dobra, tutaj nic. Ta konstrukcja, do której trafiliśmy, bo to Minecraft różne rzeczy nam tworzy, to się nazywa tak zwany kanion. Chyba. No kanion, tak. Czyli jesteśmy w kanionie. I widzę, że tam można by przejść w tym kanionem po lawie. Byłoby dobrze, jak ja bym tam tą lawę próbował trochę zamknąć, bo może ona nas tutaj boleć. Tum, tum. Tum, tum.
Wodę też trzeba zamknąć.
Nie, woda dobra. Albo dobra, możesz zamknąć. W sumie już mamy i tak obsydian. Dobra, zamknąłem.
To ja zamknę wodę, jeżeli mi się uda, chociaż nie, ona jest gdzieś na górze.
Trochę wysoko jest. Można zawsze wodą podpłynąć, nie? O, chciałeś zombiaka, proszę bardzo.
O.
I nawet się na tobie skupił. Jest! Zabójca zombiów.
Haha. Taki w Seven Dayu, jak i w tym.
Jesteśmy na kratce 11, czyli takiej najlepszej do diamentów. I teraz można by spróbować iść sobie ścieżeczką jakąś taką, którą tutaj spróbuję nam zrobić.
Mhm.
I tak się robi to szybko. Czyli po prostu idziesz i trzymasz prawy przycisk myszy razem z shiftem.
Mhm.
Tak się robi w miarę szybko ścieżkę. Jeszcze speedrunnerzy nawet to szybciej robią.
Ścieżka zdrowia.
Przez lawę, dokładnie. I tutaj sobie obserwujemy, czy czasem gdzieś na... O, już koniec? Lol.
Tak.
Czy czasem gdzieś tu... A, tam jeszcze wyżej można pójść. Nie ma diamentów, ale widzę, że coś nie ma za bardzo.
Jak to nie ma diamentów? A co to tutaj to niebieskie?
To jest ten lapis dla żuli. Czyli lapis lazuli. Tam jest, widzę na górze złoto, jakbyś chciał.
Biorę to.
Ale...
Ja biorę wszystko.
Kolekcjoner, tak? Dobrze. Tu widzę, jest jeszcze jedna odnoga taka.
Ty.
Tak, tam na górze, złoto. Tak, widzisz, tam, tam, tam.
Srebro. I dolary.
<laughs>
<laughs> Ale one brzydko robią, te zombie. A, kolejny.
Twój. Okej. I teraz ci pokażę spawner. To chodź za mną. Tu nam zrobiłem taką ścieżkę, nie wpadnij do lawy.
Uuu.
I tam na górę i ty już prowadź. I teraz masz ścieżkę zombie, bo tam cały czas się spawnią te zombie. Inny spawnerek znalazłem jeszcze gdzie indziej, także ten można będzie go zbić i zabić i zobaczysz, o co chodzi. Czyli jeszcze trochę dalej, jeszcze, jeszcze.
Poczekaj, a czy ja mam moją świeczkę?
A, bo tak, bo ty masz, widzisz ciemno, no tak.
No ale moment, bo ja sobie świeczkę założyłem, a świeczka mi nic nie daje.
A? I jak to? Nie widzisz światła?
To znaczy, no tak średnio. Ty, co to jest to czarne?
No nie patrz się na to na oczy.
Nie patrzę się.
To jest Enderman. Można spokojnie koło tego przejść, gdy się tego nie bije. To nas bardzo lubi, gdy się na to nie patrzymy. To wydaje fajne dźwięki, w zasadzie.
No dobra, czyli postaram się na to...
Chyba że chcesz, żebyśmy to zabili i poradzić sobie z tym, bo to da się poradzić sobie z tym. Jest na to sposób.
Nie!
No i tu jest ten spawner.
Ty, zobacz, chodź, chodź tutaj szybko.
No właśnie, dokładnie to jest to, co chciałem ci pokazać.
O ja pierdół.
Najpierw zawsze zbijaj spawner, bo teraz ci się pojawiły zombie, jak widzisz.
O Jezu.
O, i teraz zbij spawner tym, kilofem. Kilofem, kilofem. Pum. I już one tutaj nie będą nas zabijać.
Enderman przyszedł i prawie
Spokojnie. I teraz z Endermanem sobie damy radę, to znaczy pokażę ci jak. Czy ty chcesz, czy...
Znacznik mam. Nasiona buraka, biorę to wszystko. Proch strzelniczy, to się przyda?
Proch strzelniczy się przyda.
A kości?
Kości niekoniecznie. Można wziąć, ale niekoniecznie.
Dobra, a zgniłe mięso? Nie.
Nie. No, ja wezmę. Będziemy do... Co tu mamy?
Nitki, nasiona buraka.
Gdy dwa razy klikniesz lewym przyciskiem myszy szybko na przykład na te nitki, to one ci się dadzą do jednego staka. I teraz tak.
A.
Widzisz, co to zrobiłem? Czy tam na górze?
Nie chcę patrzeć na górę.
A, no to tutaj jak jesteś.
A, zakryłeś tego Enderman.
Tak.
Aha, no.
I zobacz, on tu nie wejdzie. I teraz spójrz się na niego na oczy, będąc cały czas tam i go potem bij po nogach. Spokojnie, spójrz się na niego i cofnij się potem do końca rogu.
Musisz się chwilę popatrzeć mu na oczy jednak. O, dobra, już cię zaatakował. No i teraz go lej. I z niego jest szansa, nie wiem ile procent, 40-50%, że wypadnie perła. Dokładnie, masz perłę. I teraz w zasadzie można by coś zrobić takiego, że czy tu jest bezpiecznie? Tu jest bezpiecznie. Bądź tam w rogu, tu, gdzie byłeś i weź tą perłę do ręki, proszę.
Dobra.
Dobra. I spróbuj tą perłą, którą masz w ręku. I teraz rzuć tą perłą, czyli kliknij nią w tą pochodnię, którą postawiłem, mniej więcej.
No.
Pochodnię w ścianę. I cię teleportowało.
Ty.
No nie?
Ty, jak to się stało?
Tak. Takie właśnie oczy po Endermanie są do tego, że jak stoisz gdzieś i mówisz, ojej, zaraz mnie zabiją, to bierzesz sobie tą perłę i rzucasz gdzieś i tam się...
I rzucasz gdzieś, gdzie chcesz się...
Tak, dokładnie. I one są po to.
Ale tą perłę już straciłem.
Tak, no bo to jest taka perła i ich potem będzie dużo.
Jednorazówka.
Spokojnie, tak, to jest jednorazowa zabawa w to.
Idziemy dalej?
Idziemy gdzieś dalej. Tu już zamknięte, tutaj nie ma nic ciekawego.
Ja już jestem strasznie wypakowany. Chyba musimy wrócić do nas do tego, wiesz?
W zasadzie tak, możemy to zrobić. Ja też sobie jeszcze trochę tego żelaza pozbieram. Zbieram, bo te kilofy się w miarę szybko kończą. Czy pamiętasz drogę? Czy nie pamiętasz? Kurczę, to jest takie fajne miejsce jeszcze.
Średnio.
To jest takie fajne miejsce. To najwyżej się wykopiemy, wiesz co, do góry. Widzę, że też jeszcze żelazujesz, dobra.
No, żelazuję, no jak powiedziałeś o żelazie, no to myślałem wcześniej, że nie potrzebujemy tak dużo, no ale...
To ty na dole, ja na górze. To znaczy, bo kilofy się szybko kończą. Jak już będziemy mieli swój taki naprawiający się kilof diamentowy ładny, bo można zrobić tak, żeby on był taki naprawiający się, to nie trzeba będzie tego żelaza.
No spoko. Słuchaj, ja myślę, że możemy zakończyć tutaj naszą dzisiejszą bajerę i po prostu będziemy kontynuować od kolejnego odcinka stąd już.
Myślę, że tak, to by było dobre. To by było dobre, no.
To by było, myślę, dobre do tej opcji, nie? Żeby tutaj tak to zrobić.
Czyli jesteśmy tacy żelaźni, a będziemy chcieli być diamentowi, ale na razie jeszcze tyle szczęścia nie mieliśmy, mamy 2 diamenty i szukamy dalej.
Szukamy dalej, kochani. Także słuchajcie, dzięki wielkie za sprawdzenie tego odcinka. Jeżeli się podobał, to wiecie, co macie robić, a my widzimy się już w kolejnym Siemandero.
Do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa!